Cześć, z tej strony Dorota Puchlew-Żelak ze sklepu House of Cotton. Tym razem mam dla Was naszą nową tkaninę, tkaninę bambusową. To jest 100% bambus, wiskoza bambusowa i to jest po prostu tak mięciutkie, milutkie, że mogłam się do tego przytulać cały dzień. Jest po prostu idealnie miękka i miła taka w dotyku, aksamitna. O ile nasza satyna bawełniana, czyli bawełna premium, jest miła w dotyku, to to jest po prostu turbo miłe w dotyku. Naprawdę bambus po prostu jest mega. Także jeśli szyjecie dla maluszków na przykład pościel albo jakieś kocyki, śpiworki, nawet przytulanki, to po prostu jest cudowne. Ale ja myślę sobie, że bluzka czy sukienka dla dorosłego też byłaby idealna z czegoś takiego, bo to po prostu jest no mega miłe. No trudno wam mi to pokazać na filmie, ale musielibyście sobie zamówić kawałek i zobaczyć. Także to jest w wersji oczywiście niezadrukowanej, tak żebyście mogli zobaczyć, jaki to jest splot, jak wygląda z bliska. Oczywiście można kupić taką właśnie białą, niezadrukowaną, jak potrzebujecie. No i oczywiście zapraszam do wybierania jednego z naszych ponad już teraz 2000 wzorów. Tkanina jest, tak jak mówiłam, 100% bambusowa, gramatura 160 i szerokość 150 cm. Jest naprawdę super przytulaśna. Mogłabym takiego miziać i miziać. Ale już starczy tego na razie.